Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów z niczym oprócz skrzypiec i marzenia. André Rieu zbudował imperium o wartości czterdziestu milionów dolarów, przyćmiewając nawet największe gwiazdy pop naszych czasów, wypełniając stadiony, wzruszając miliony do łez i przekształcając muzykę klasyczną w globalne święto. Jednak za całym tym blaskiem i przepychem stał mężczyzna napędzany miłością, stratą i nieustanną pasją do radości. Majętność, którą zostawił, to nie tylko liczba, to dziedzictwo, które wzruszyło jego rodzinę, skrzypka, który walczył o to, aby muzyka klasyczna trafiła do serc milionów. Już jako pięcioletni chłopiec, gdy po raz pierwszy przesuwał smyczkiem po strunach swojego skrzypiec, czuł, że muzyka klasyczna potrzebuje czegoś więcej niż ciszy i szacunku. Potrzebowała radości, ciepła i odrobiny show. Urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Maastricht w Holandii jako trzecie z sześciu dzieci Andries Antonie Rieu, dyrygenta orkiestry symfonicznej w Maastricht. Wczesne weekendy spędzone za kulisami podczas prób, prób były dla małego chłopca jak magia. Lecz wkrótce zaczęły go niepokoić sztywne zasady sal koncertowych. Muzyka musi być zawsze emocjonalnie piękna i trochę humorystyczna, powiedział później, a to credo kształtowało każdą odważną decyzję jego kariery. Już jako nastolatek grał w Limburskim Orkiestrze Symfonicznym i założył małe ensemble, Maastricht Salon Orkiestra, które towarzyszyło weselom i wieczorkiem tanecznym. Grupę finansowano z opłat wynajmu od przyjaciół, którym pożyczał instrumenty. Wczesny wyraz jego przedsiębiorczości, która miała dominować przez całą jego karierę. Mimo surowego szkolenia w Królewskim Konserwatorium w Liège, Konserwatorium w Maastricht oraz pobytu na Akademii Muzycznej w Brukseli u André Guerriera, nigdy nie stracił z oczu celu, jakim było przybliżenie muzyki szerokiemu, entuzjastycznej publiczności. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, mając przy sobie tylko marzenie i dwanastu wiernych muzyków, Rieu założył to, co odważnie nazwał Orkiestrą Johann Strauss. Zamiast tradycyjnego kwartetu smyczkowego zdecydował się na pełne salonowe orkiestrę, łącząc smyczki, instrumenty dęte, blaszane, dęte drewniane i perkusję w jednym festiwalowym ciele dźwiękowym. Wczesne koncerty łączyły bogate walce Straussa z energicznymi melodiami klezmerskimi, a nawet popowymi medleyami, poruszającą mieszanką, która od razu znalazła uznanie. W ciągu kilku miesięcy grupa wzrosła do czterdziestu, a potem do pięćdziesięciu muzyków z całego świata. Przełom nastąpił na początku lat dziewięćdziesiątych, gdy Rieu zagrał drugi walc Szostakowicza Suite Jazz numer dwa. Emitowanie w holenderskiej telewizji spowodowało renesans walca w całej Europie. Ludzie, którzy nigdy wcześniej nie zatrzymali się przy utworach Vivaldiego czy Mozarta, tańczyli teraz na miejskich placach do muzyki klasycznej.
Następnie podpisał kontrakt płytowy z Philips Classics, a albumy takie jak From Holland with Love, Romantic Moments i sto lat Straussa szturmowały listy przebojów. Fani Rieu od dzieci szkolnych po seniorów nie mogli się doczekać każdego nowego wydania, a jego płyty D V D szybko przewyższyły w wielu krajach, takich jak Australia, Niemcy i Japonia, wiele wydania popowe. Na przełomie tysiącleci André Rieu przewyższył sprzedaż rockowych gigantów takich jak A C D C, Bruce Springsteen i Coldplay z trasami, które przyniosły miliony. Jego coroczne koncerty na cmentarzu w Maastricht, emitowane w telewizji, stały się wydarzeniami narodowymi. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, podczas finału Ligi Mistrzów między Ajaxem a Bayernem Monachium, Rieu kupił jedną minutę czasu reklamowego w przerwie i zagrał na żywo walc numer dwa Szostakowicza. Perfekcyjne wyczucie czasu, które w ciągu tygodnia doprowadziło do sprzedaży ponad miliona C D. Był to dowód, że bramka w piłce nożnej i poruszająca melodia mogą zmienić życie muzyka. Jego największą siłą była elastyczność. Gdy rynek D V D zamarł, Rieu zaczął transmitować swoje koncerty na żywo w kinach na całym świecie. Miłośnicy koncertów, którzy nie mogli podróżować, tłumnie przychodzili do kin, aby przeżyć piękną niebieską Dunaj na dużym ekranie przy premium cenach. Te wydarzenia kinowe i tematycznie zaprojektowane wydania D V D jego letnich koncertów w Maastricht podwoiły jego majątek z dwudziestu milionów euro w dwa tysiące dziesiątym roku do ponad czterdziestu milionów euro w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zapewniając mu tytuł najbogatszego skrzypka na świecie. Poza sceną André angażował się mocno w działania charytatywne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku zagrał podczas uroczystości upamiętniającej bitwę o Arnhem dla weteranów drugiej wojny światowej, doświadczenie, które zainspirowało go do założenia Fundacji Johann Strauss w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Od tego czasu fundacja wspiera edukację muzyczną dla dzieci, finansuje badania nad schorzeniami neurologicznymi i dostarcza instrumenty dla zubożonych młodzieżowych orkiestr. Podczas lockdownu w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy jego harmonogram koncertów został zrujnowany, Rieu zamienił smyczek na formy do pieczenia, piekąc ciasta dla sąsiadów jako znak, że za glamour kryje się człowiek z sercem i poczuciem wspólnoty. Za swoje osiągnięcia otrzymał liczne nagrody, dwa World Music Awards, kilka złotych i platynowych płyt w Europie i Australii. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku został uhonorowany tytułem Kawalera Orderu Lwa Niderlandzkiego przez księżniczkę Maximę. Otrzymał również tytuły honorowe, jak doktoraty honorowe i wizytujące profesury na konserwatoriach w Brukseli i Maastricht. Jednak najbardziej poruszały go śmiech i łzy jego publiczności na całym świecie.
Dzięki współpracy rozszerzył swoje muzyczne horyzonty. Piosenkarze pop, piosenkarki ludowe i tenorzy, tacy jak Maria Guleghina i platynowi tenorzy, występowali z jego orkiestrą. Nawet Paul Anka napisał teksty piosenek do opowieści Straussa z wiedeńskiego lasu. Choć purystowie krytykowali to, singiel stał się hitem top czterdzieści w Holandii i Belgii, otwierając nowe uszy na klasyczne melodie. Zawsze mówię, co naprawdę czuję. Kiedy jestem smutny, pokazuję to. Kiedy coś kocham, pokazuję to, wyjaśnił. To dowód, że autentyczność także w muzyce klasycznej może głęboko poruszać. Od ponad czterech dekad André Rieu nieustannie podróżuje po Europie, Ameryce Północnej, Azji i Australii, zatrudniając ponad dwustu etatowych i wolnych artystów oraz techników i osobiście projektując małe, starannie szyte stroje dla swoich muzyków, z każdym wartym około trzech tysięcy funtów. Dodatkowo posiada trzy skrzypce Stradivariusa z najcenniejszym pochodzącym z tysiąc sześćset siedemdziesiątego roku, każdy wart miliony, bezpiecznie przechowywany pod jego opieką. Na krótko przed swoimi osiemdziesiątymi urodzinami Rieu wciąż nie myśli o zakończeniu kariery. Rozmawiał z wizjonerskimi przedsiębiorcami o pomyśle zorganizowania pierwszego koncertu na Księżycu z orkiestrą, instrumentami i wszystkim innym. Brzmi fantastycznie, dopóki nie przypomnimy sobie, że ten człowiek kiedyś przekształcił skromny walc w fenomen Turni na trzysta milionów dolarów. Dla André Rieu muzyka nie jest eksponatem w muzeum, lecz żywym świętem życia. Filozofia, która zrewolucjonizowała klasyczny crossover i sprawia, że jego muzyka, jak kiedyś marzył, może pewnego dnia będzie do usłyszenia nawet w kosmosie. Majętność rodzinna stworzona dzięki nieustającemu wysiłkowi, dzięki jego nieustającym zaangażowaniu w muzykę i przedsiębiorczość, André Rieu zbudował wielkie bogactwo, które teraz zabezpiecza przyszłość jego rodziny. Dzięki swojemu wizjonerskiemu podejściu stworzył majątek godny muzycznej dynastii. W znanych pomieszczeniach zamku de Torrent jest w Maastricht, gdzie Rieu brał lekcje fortepianu jako dziecko. Siedziała jego żona Marjorie i synowie Mark i Pierre pomiędzy stosami aktów własności, zestawieniami inwestycji i polisami ubezpieczeniowymi. Całkowita wartość około czterdziestu milionów dolarów była zdumiewająca nawet dla jego najbliższych, jak zauważył Mark. Wiedzieliśmy, że był odnoszącym sukcesy człowiekiem, ale zobaczenie tego wszystkiego jednocześnie na listach było czymś zupełnie innym. Połączenie Rieu z The Torrents rozpoczęło się ponad pięćdziesiąt lat temu. Jako chłopiec błąkał się po pustych korytarzach, zafascynowany wizją, że pewnego dnia sam będzie właścicielem.
Zachował to marzenie również podczas swojej kariery. Zawsze wyobrażałem sobie wypełnić te pomieszczenia muzyką i rodziną, powiedział kiedyś. W dwa tysiące czternastym roku, po dziesięcioleciach spędzonych na trasach i w studiu, kupił i odrestaurował niegdyś zniszczoną fortecę, zawieszając żyrandole, umieszczając zdjęcia rodzinne i urządzając przytulne pokoje na parterze, dziś otwarte dla publiczności, prowadzone przez jego syna Pierre'a. Posiadanie zamku było jedynie wizytówką ogromnego portfolio nieruchomości Rieu. Badania La Libre Belgique wykazały, że kontrolował setki mniejszych budynków wokół Maastricht. Niektóre były prostymi domami mieszkalnymi, wynajmowanymi lokalnym lokatorom, inne zajmowały powierzchnie komercyjne, w których mieściły się jego biura i studia nagraniowe. Ponadto odrestaurował zniszczone budynki i sprzedawał je z dużym zyskiem. Dom, który kupił za sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro, po remoncie sprzedano za milion euro. W sumie jego wartości nieruchomości stanowiły co najmniej pięć milionów euro jego majątku. Mimo swojego bogactwa André prowadził raczej skromne życie prywatne. On i Marjorie mieszkali w komfortowym domu miejskim wartym około dwóch milionów euro. Przestronnym, ale wcale nie ostentacyjnym. Jego kolekcja samochodów składała się z klasycznego Rolls-Royce'a wartego około euro i Bentleya, oba wybrane ze względu na ich łagodny komfort jazdy, a nie prestiż. Na pytanie, dlaczego nie jeździ samochodami sportowymi, uśmiechnął się: wolę elegancję i niezawodność. W muzyce i życiu stabilność liczy się bardziej niż prędkość. Nazwisko Rieu znajdowało się nie tylko na plakatach koncertowych. Posiadał udziały w firmach producenckich i startupach związanych z technologią muzyczną o szacowanej wartości około jednego miliona euro. Jego własne obiekty w Maastricht, sieć studiów, sal prób i biur administracyjnych również przyczyniły się do jego majątku. Współpracował także z luksusowymi markami przy ograniczonych produktach i oferował swoje nazwisko na aukcjach charytatywnych. To sposób na delikatne zwiększenie dochodów bez odwracania uwagi od istoty muzyki. Może żadne z jego majątków nie było tak osobiste jak skrzypce Rieu. W ciągu swojej kariery zebrał ponad sto instrumentów, każdy z osobna skatalogowany i ubezpieczony. Jego najcenniejsze skrzypce, Stradivarius z tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku, oszacowano na dwa do trzech milionów funtów. Rieu wynajął osobistego opiekuna, który miał wyłącznie chronić te instrumenty i codziennie przechowywać w klimatyzowanych walizkach. Najlepiej śpię, gdy wiem, że są bezpieczne, przyznał, co pokazało, jak bardzo cenił każdy skrzypiec.
Prowadzenie orkiestry składającej się z sześćdziesięciu muzyków i zespołu produkcyjnego liczącego ponad dwieście osób wymaga poważnej organizacji. Rieu zatrudniał sto dziesięć pracowników na pełen etat, w tym muzyków, techników oświetleniowych, krawcowe, kucharzy i kierowców oraz angażował około stu wolnych strzelców do logistyki trasy. Zespół podróżował prywatnymi odrzutowcami, pięcioma autobusami i ośmioma ciężarówkami, które transportowały oświetlenie, dekoracje sceniczne, kostiumy i instrumenty. Za każdą prezentacją kryły się drobiazgowe przygotowania. Ekipa przyjeżdżała o świcie, aby ustawić scenę i zostawała do późnej nocy, aby wszystko rozebrać. Żaden szczegół nie jest za mały, podkreślał Rieu. Jedna fałszywa nuta lub uszkodzone światło mogą zepsuć cały wieczór. Kwintesencją dochodów Rieu były zawsze występy na żywo. Już w dwa tysiące dziewiątym roku sprzedawał rocznie ponad milion biletów, generując przychód przekraczający dziewięćdziesiąt pięć milionów dolarów. Jego walce w stylu wiedeńskim z kolei wynosiły około trzydziestu milionów euro do jego majątku. Sprzedaż albumów i D V D przyniosła dodatkowe pięć milionów euro, a nieruchomości i przychody z wynajmu podobną sumę. Produkty towarowe, takie jak kalendarze i programy pamiątkowe, przyniosły około dwóch milionów euro. Łącznie jego szacowany majątek wynosił około czterdziestu milionów dolarów. Pomimo swojego finansowego sukcesu, André nigdy nie tracił z oczu społecznej siły muzyki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku założył fundację Johann Strauss, która wspiera młodzieżowe orkiestry, przyznaje stypendia na konserwatoriach i organizuje koncerty charytatywne dla uchodźców oraz na badania medyczne. Po występie dla weteranów drugiej wojny światowej w Arnhem, coroczne koncerty upamiętniające stały się dla niego sprawą sercową, a dochody przekazywał organizacjom weteranów. Podczas pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy wszystkie trasy zostały odwołane, piekł ciasta dla swoich sąsiadów i zbierał datki na lokalnych pracowników służby zdrowia. Muzyka łączy ludzi, mówił często, a my też musimy to robić. Dziś Marjorie, Mark i Pierre nie tylko noszą wspomnienia, ale także odpowiedzialność za zarządzanie złożonym dziedzictwem. Koszty utrzymania zamku i innych budynków, pensje i składki ubezpieczeniowe muszą być nadal opłacalne. Pierre, obecnie wiceprezydent rodzinnej firmy, zauważa: wielu sądzi, że duże bogactwo to tylko liczby na papierze, ale każda nieruchomość i każda inwestycja wiąże się z własnymi zobowiązaniami. To walki, które niemal go złamały. Pomimo gromadzenia ogromnego majątku, były okresy, w których André Rieu znajdował się na krawędzi bankructwa. Jego życie naznaczone było wielką ambicją i spektakularnymi sukcesami. Jednak dwa momenty wyróżniają się. Chwile, w których jego imperium niemal zawaliło się pod ciężarem własnej ekstrawagancji i nieoczekiwanych kryzysów.
W dwa tysiące pierwszym roku, w szczytowym okresie swojego sukcesu, Rieu postanowił zorganizować serię koncertów, które miały przewyższyć wszystko, co do tej pory zrealizował. Marzył o wiernej rekonstrukcji pałacu Schönbrunn w Wiedniu z działającymi fontannami, prawdziwymi lodowiskami, złoconymi powozami i wspaniałą sceną balową dla swojego orkiestry Johann Strauss. Aby zrealizować tę wizję, wyjechało ponad dwustu pięćdziesięciu techników i rzemieślników wraz z dwustu pięćdziesięcioma muzykami. Koszty transportu, budowy i eksploatacji tej gigantycznej sceny wymknęły się całkowicie spod kontroli. Na koniec trasy Rieu miał długi w wysokości około trzydziestu czterech milionów euro. Później przyznał, że moje studio, moje płyty, moje Stradivari, prawa do mojego imienia, wszystko nagle należało do banku. Gdy wierzyciele weszli do jego biura, on i jego zespół siedzieli w milczeniu, podczas gdy przedstawiciele banku przeszukiwali każde miejsce w poszukiwaniu wartości do zajęcia. Ostatecznie jeden z nich powiedział: niech zagra, to przynajmniej może coś wprowadzić. Ten komentarz okazał się kluczowy. Rieu przypomniał sobie, jak wiele nocy spędził na czuwaniu, dręczony strachem, że dekady ciężkiej pracy mogą zniknąć. Naprawdę źle spałem, przyznał. Ale się nie poddałem. Zawarł umowę. Bank tymczasowo przejął jego firmę produkcyjną i prawa do jego nagrań. Jeśli uda mu się ponownie osiągnąć rentowność w ciągu roku, wszystko mu wróci. Napędzany potrzebą, zmniejszył swoje wydatki, eliminując niepotrzebne koszty, nie rezygnując jednak z jakości, której oczekiwała jego publiczność. Przeorganizowanie logistykę trasy, zrezygnował z najbardziej skomplikowanych elementów scenicznych zamku, negocjował lepsze warunki transportowe i przeniósł części swoich koncertów do kin na całym świecie, gdzie publiczność była gotowa zapłacić wyższe ceny za transmisję na żywo i nagrania na dużym ekranie. W ciągu dwunastu miesięcy osiągnął zysk w wysokości dwudziestu milionów euro, co bardzo zaskoczyło nawet jego największych sceptyków. Jednak bank utrzymał zabezpieczenie na jego aktywach aż do dwa tysiące osiemnastego roku. Dekada ostrożnego partnerstwa, w której każdy nowy projekt musiał być ostrożnie kalkulowany. Rieu później przyznał, że rozczarowało go, jak długo trwało zwrócenie mu jego rzeczy. Było to ulga, gdy w końcu oddali mi całą moją firmę. Ale powiedziałem, że sukces może zniknąć z dnia na dzień, jeśli straci się z oczu finanse. Ledwie ustabilizował swoje finanse, a na wiosnę dwa tysiące dwudziestego roku już nadchodził kolejny kryzys. Pandemia COVID wybuchła tuż przed planowaną trasą po U S A.
Trzeciego marca odwołano lot orkiestry, zamknięto miejsca i anulowano sprzedaż biletów. Z zatrudnionymi stu dwudziestoma pracownikami, w tym muzykami, technikami oświetleniowymi, krawcami, kucharzami i kierowcami, jego finansowy zapas, budowany przez lata, zaczął szybko topnieć. Jeśli to będzie trwać jeszcze rok, ostrzegł w wywiadzie z holenderską gazetą, zbankrutuje. Opisał nastrój w swoim biurze w Maastricht. Wszyscy siedzieliśmy i wpatrywaliśmy się w puste kalendarze. Jak długo mogę jeszcze płacić wszystkim, skoro nie zarabiam ani centa? Pomimo swojego reputacji optymisty, urodziłem się w niedzielę, więc zawsze dobrze śpię, żartował. Rieu przyznał, że w pierwszych tygodniach często nie mógł spać. Naprawdę leżałem, budząc się i zastanawiając się, jak przetrwamy. Jednak nie zgodził się na występy solo, ponieważ byłoby to dla niego zdradą dla zespołu, który zbudował. Idziemy razem lub wcale, wyznał z determinacją. Zamiast tego otworzył nowe źródła przychodów, transmisje koncertów na żywo dla domów, limitowane nagrania studyjne oraz luksusowe edycje D V D minionych pokazów. Negocjował opóźnienia w płatnościach najmu dla swoich nieruchomości i przekonywał dostawców do akceptacji płatności ratalnych. Każda z tych działań pomogła w obniżeniu bieżących kosztów, aż świat powoli zaczął się otwierać. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Rieu po raz kolejny napełnił plac Vrijthof w Maastricht pod czystym jesiennym niebem. Jego powrót pokazał, że nawet światowy zastój nie mógł na zawsze uciszyć jego orkiestry. Lecz kryzys pozostawił ślady. Zdałem sobie sprawę, że niezależnie od tego, jak wielki się stajesz, można tak samo szybko upaść, powiedział tęsknie. Obiecał sobie, że w przyszłości stworzy większe zapasy i nowości, projekty będą stopniowe, aby lepiej zabezpieczyć się przed nagłymi wstrząsami. Dwa prawie katastrofalne rozdziały, oddzielone dwunastka latami, pokazują, jak przytłaczające ambicje Rieu mogły go niemal zrujnować. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to pokusa gigantyzmu, pragnienie stworzenia bajkowej sceny, która odpowiadała jego muzycznej wizji. Chciałem dać ludziom doświadczenie, którego nigdy nie zapomną, przyznał. I zapłaciłem za to cenę, zbyt wielkimi marzeniami. W dwa tysiące dwudziestym roku to był niewidzialny wróg, wirus, który zatrzymał puls świata i groził zatrzymaniem też jego własnego. Jednak w obu przypadkach André Rieu znalazł drogę do powrotu. Nie wycofując się w bezpieczną przeciętność, lecz idąc nowymi ścieżkami w swojej formie artystycznej. Osoby bliskie mu opisują jego podejście jako nieustępliwe, ale jednocześnie pragmatyczne.
Jego żona Marjorie, także jego kreatywna partnerka, prowadziła kosztowo efektywne przekształcenia scen i negocjowała umowy z dostawcami. Jego syn Pierre, obecnie wiceprezydent firmy produkcyjnej, odegrał kluczową rolę w przekształceniu wydarzeń do kin w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i przejął kierownictwo projektów cyfrowych podczas pandemii. Nauczyliśmy się, że przetrwanie zależy od elastyczności, wyjaśnił Pierre. Niektóre pomysły okazują się nietrafione, ale jeśli ciągle próbujesz nowych rzeczy, znajdziesz w końcu właściwą drogę. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku majątek André Rieu wzrósł do szacowanych dwudziestu pięciu milionów euro, a jego orkiestra sprzedała na całym świecie ponad czterdzieści milionów albumów. Napełnił areny od Tokio po Toronto i stał się wzorem tego, jak można przekształcać finansowe katastrofy w cenne lekcje życiowe. I wciąż pozostawał ostrożny wobec przyszłych megaprojektów. Wciąż marzę na wielką skalę, ale dzisiaj sprawdzam liczby podwójnie. Rieu postrzega swoje niemal bankructwa jako próby, które wzmocniły jego odporność. Gdybym w jednym z tych momentów się poddał, powiedział, nigdy nie byłbym tak daleko jak dzisiaj. Jego historia przypomina, że bogactwo i kreatywność często balansują na ostrzu noża. I prawdziwy sukces nie polega na unikaniu ryzyka, lecz na tym, by podnieść się za każdym razem, gdy upadniesz. I oto macie to, od zagrożenia całkowitą utratą do budowy imperium wartości czterdziestu milionów dolarów, które wzruszyło nawet jego rodzinę do łez. Historia André Rieu udowadnia, że niezwykła ambicja może być zarówno oszałamiające triumfy, jak i poruszające wyzwania. A on wciąż marzy, aby jako pierwszy przywieźć na Księżyc orkiestrę na żywo. Jeśli wzloty Rieu i jego prawie bankructwa tak samo was fascynują jak nas, zostawcie lajka i subskrybujcie kanał po więcej dogłębnych informacji o życiu legendarnych osobistości. A pytanie do was, jeśli dziedziczyć majątek, który wstrząsnął waszą rodziną, co zrobilibyście następnie? Napiszcie to w komentarzach.